Bogdan Saternos, witam Państwa bardzo serdecznie z Nowego Dworu Mazowieckiego. Już za chwilę pięściarskie emocje, międzypaństwowy mecz w boksie Polska kontra Litwa. Odmłodzona kadra trenera Stanisława Łakomca zmierzy się z Litwinami w składzie dziewięciu pięściarzy: Mateusz Mazik, Mateusz Kostecki, Michał Syrowatka, Konrad Bystroń, Piotr Sielawa, Kamil Szeremeta, Piotr Witczak, Michał Olaś i Patryk Brzeski. A ze mną prezes Polskiego Związku Bokserskiego, mistrz olimpijski z Montrealu Jerzy Rybicki. Panie prezesie, na kogo pan najbardziej liczy dziś w ringu w Nowym Dworze Mazowieckim?
Mam być szczery, ja liczę na wszystkich zawodników. Są to młodzi zawodnicy. Postawiliśmy właśnie na młodą kadrę, który najważniejszą taką imprezą to będzie turniej kwalifikacyjny w Baku, Mistrzostwa Świata. Każdy z nich ma szansę, a jeżeli już przegra, to po dobrej walce, żeby pokazał się z jak najlepszej strony.
Polska kontra Litwa w Nowym Dworze Mazowieckim. Kto faworytem tego boju?
Oczywiście my, no ja wierzę w swoich zawodników i wierzę, że wygramy, ale oczywiście przeciwnik jest trudny, wymagający, tak samo Litwini postawili na młodych zawodników. Ja uważam, że powinno być to interesujące widowisko.
Bardzo ważny sprawdzian dla tych młodych pięściarzy Stanisława Łakomca, ponieważ nasz trener buduje kadrę na Igrzyska Olimpijskie w Londynie. To jest jeden ze sprawdzianów.
Oczywiście następnie będą w przyszłym tygodniu Mistrzostwa Polski w Koninie. Później będzie mecz międzypaństwowy na wyjeździe Polska-Włochy. W maju będzie mecz międzypaństwowy Polska i Irlandia i oczywiście turniej Sztama w Warszawie. Kibiców wszystkich zapraszam właśnie na ten turniej i tam oni również powinni się pokazać z jak najlepszej strony.
Proszę Państwa, dzisiaj wielkie, wielkie, gigantyczne wręcz emocje pięściarskie w ringu w Nowym Dworze Mazowieckim. Już za chwilę pierwsza walka, mecz Polska - Litwa. Komentować dla Państwa będą Sławomir Ciara i Waldemar Kulej.